Po raz drugi mamy okazję organizować Mistrzostwa Polski Amatorów pod auspicjami spółki Amatorski Tenis Polski. To nie są oczywiście drugie Mistrzostwa Polski, bo Mistrzostwa Polski odbywały się co roku już od wielu, wielu lat. Natomiast my mamy okazję po raz drugi uczestniczyć bezpośrednio w przygotowaniach i być na samej imprezie, która już zaliczana jest najważniejszą imprezą programu Amatorski Tenis Polski. I muszę powiedzieć, że ta impreza, mamy jako organizatorzy szczęście, że udało nam się trafić na tak wspaniałych partnerów, którzy wkładają tak wiele serca, tak wiele pracy w to, żeby ta impreza, te Mistrzostwa Polski tutaj w Łodzi doszły do skutku. No i to z całą pewnością jest wielka zasługa pana Wiesława Lewandowskiego i całej jego firmy, wszystkich pracowników, którzy no, właściwie od paru tygodni nic innego nie robią, tylko pomagają w organizacji imprezy. I to jest wspaniałe dla tenisa, dlatego że tacy ludzie, bez takich ludzi, bez zaangażowania, ciężko jest budować tenis bez ludzi, którzy kochają tą dyscyplinę, robią to z taką pasją, poświęcają swój czas i chcą to robić, byłoby bardzo trudno. Także muszę powiedzieć, że jako program, jako przedstawiciel tenisa amatorskiego, no jestem po prostu szczęśliwa, że udaje nam się takie osoby na naszej drodze spotykać i to jest tylko i wyłącznie z korzyścią dla tenisa. Sama impreza po raz pierwszy w historii gra 300 zawodników. Tego jeszcze nie było. To jest olbrzymie wyzwanie oczywiście organizacyjne, żeby wszystko dopiąć na ostatni guzik. Nie jest to łatwe, no ale to się aż serce rośnie, jak się patrzy na tą ilość ludzi grających, na ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj, spędzają wolny czas aktywnie, siedzą, rozmawiają, śmieją się i po prostu jest im tutaj dobrze. I to jest chyba tak naprawdę najfajniejsze w tym wszystkim. Oczywiście jest walka o medale, jest walka o nagrody, natomiast wydaje mi się, że najważniejsza w tym wszystkim jest taka pasja, która łączy tych ludzi ze sobą.
Gdzie gracie Państwo najczęściej? W jakich turniejach?
Czy generalnie jesteśmy ze Śląska i Śląsk ma co tydzień jakiś turniej. Akurat wyjątkowo dużo turniejów jest w tym regionie, także łatwo nam grywać lokalnie. Natomiast staramy się też gdzieś wyjeżdżać. Co prawda nie są to dalekie wyjazdy do Kielc, do Łodzi, do Wrocławia, no i przede wszystkim do Sopotu.
Wrocławia, do Sopotu.
No więc przeciwko sobie gracie Państwo? Tak, no, nie, może nie
Ja wtedy wygrywam.
<laughs> Ale najpierw ja mam piłki meczowe.
Okej.
Które
Zawodnicy podobno dopisali ilość zawodników. Rekordowo.
Tak, istotnie. To przerosło nasze oczekiwania. Z tym, że jest to miło, im więcej zawodników, tym sympatyczniejszy i bardziej odpowiedzialny od strony organizatorów turniej.
Liczyliśmy na rząd wielkości 250-300 osób. No jak powiedziałem, przerosło nasze oczekiwania i odliczyło się aż 337 dokładnie osób.
Na ilu obiektach?
Zaczęliśmy na obiektach 10 w Miejskim Klubie Tenisowym w Łodzi, natomiast korzystaliśmy także z kortów SKS Start, także w Łodzi. Z uwagi na to, że w dniu dzisiejszym pogoda nam nie dopisała, z konieczności musieliśmy zorganizować korty kryte na AZS-ie, również w Nowej Gdyni, stacja Nowa Gdynia i na Starcie.
A coś o organizatorze? Organizator i główny sponsor Wiesław Lewandowski.
Tak, no miło mi zawsze mówić o organizatorze, z uwagi na to, że jest to człowiek bardzo, bardzo odpowiedzialny, który jest inspiratorem, pomysłodawcą turnieju, no i także osobą, która ponosi nie tylko koszty, ale odpowiedzialność za właściwą organizację turnieju. Ja jestem skromnym wykonawcą tylko.